W lisim domku na Zielonej Polanie miesz- spotkało się dwóch przyjaciół.
Jest piękny dzień, może wybierzemy się na spacer.
Okej, m- może teraz, przyjacielu, wybierzemy się pod rozłożysty dom. Dawno tam nie byliśmy.
Dobra, chodźmy. Słuchaj, Teddy. Chyba się zgubiliśmy.
Oj, faktycznie. Coś to jest nie halo. Powinniśmy iść koło dębu.
O, zobaczyłem coś.
Dobra, biegniemy to zobaczyć, gdzie to jest, bo ja nie, nic nie widzę.
Tutaj.
O, dobra. Tu szmaragdów i diamentów, chodź tu.
Wow! Same cenności. Weźmy jednego. Wow, jakie ładne są te diamenty.
Hej, kolego, tam na dnie jeszcze coś jest.
To mapa.
Sprawdź, dokąd prowadzi.
Tu jest nasz domek.
Wspaniale, czekaj, coś słyszałem. O nie, ktoś tu idzie. Kim wy jesteście?
Oddajcie nam nasze skarby. Proszę, oddajemy wam wasze diamenty.
Tylko nam nie róbcie krzywdy.
Puszczamy was wolno, to, e, ale skrzynia zostaje z nami. Uf, jesteśmy bezpieczni.
Było blisko.
O, chyba im wypadła mapa.
Chodźmy to sprawdzić.
Tak, to mapa.
To teraz spokojnie wracajmy do domków.
Dobra.
Po wielu przygodach dwójka przyjaciół wreszcie bezpiecznie dotarła do swoich domków.
Cięcie.
Koniec.